Jak tam dzisiaj stresik? Troszkę mniejszy niż wczoraj?
Nie.
Nie?
Większy.
Większy. Znaczy, no, nie dziwię się akurat, Pola, w twoim przypadku.
Nie, troszkę, troszkę mniejszy.
No ale do ciebie za chwilę przejdziemy. Najpierw bym chciał może z Radkiem pogadać. Chodź, Radek, do nas. Ja mam do ciebie pytanie.
Tak, słucham.
Czy uważasz, że dzisiaj ci poszło lepiej niż wczoraj?
A, myślę, że nie. Chyba tak. My... Moim zdaniem nie.
Moim zdaniem rzucasz jakieś randomowe określenia, bo według mnie lepiej ci poszło niż wczoraj.
Dzisiaj, no po prostu mi się wydaje, że wczoraj więcej kontentu zrobiłem, jeśli o to chodzi, ja.
Ty w ostatnim odcinku zrobiłeś więcej kontentu? Przecież siedziałeś w czarnej koszulce przez cały dzień.
Ale, znaczy chodziło mi, że wiesz, że jakieś tam kontrowersje czy coś tam się zrobiła, że mnie wyrzucili i jakby...
To my zrobiliśmy.
No tak, tak.
O mój Boże, jakie to gówno, kurwa, jest z tego wujka Lukiego. Ja pierdolę, staram się nie obrażać ludzi, nie? Ale to jest, kurwa, straszne, nie? <clears throat> To jest taki syndrom, aż szkoda mi szczępić ryja. Ale oni chyba naprawdę... Ja... Albo on udaje, że ma taką rolę, bo jeżeli naprawdę jest takim człowiekiem, to ja się nie dziwię, że ludzie z tej ekipy zaczęli odchodzić. Ja bym chyba nie wytrzymał kilku dni z, z, z tego typu charakterem. Jest takie. Ale może specjalnie, nie? Może po prostu ma taką rolę, że ma być tym złym.
Tak, ale wiesz.
Nie ty.
Jesteś tutaj z przypadku. Ja bym oczekiwał czegoś więcej, jeżeli ty w ogóle chcesz tu zostać, nie?
Jasne, że tak.
Powiem tak, no ta papryczka cię uratowała dzisiaj. Jesteś bezpieczny. Dzisiaj.
Dziękuję bardzo.
Kacper, chodź do nas.
Ja dzisiaj, jak na was patrzyłem, to widziałem ciebie próbującego przebić się chyba z sześć razy
Nie, oni chyba może po prostu niewolników tworzą. Uważam, że to gdzieś skręca w złą stronę, nie? Jeżeli to nie jest udawane, to wujek Luki skręca w bardzo niebezpieczną stronę.
i nikt cię nie słuchał. Wydaje mi się, że nawet nieźle sobie radzisz w tych wszystkich rzeczach, o tyle z jakiegoś powodu ludzie totalnie nie zwracają uwagi na to, co mówisz. Jakby nie
No to wygląda, jak on by, on by tylko szukał momentu, żeby się dojebać do kogoś, nie? No tamten gość też uczestniczył w tej kontrowersji. Można powiedzieć, że ona zrobiła emocje w pierwszym odcinku. Czy udawana, czy nie udawana. No, wiele osób twierdzi, że udawana, no bo się zgadzały miejsca później i grupy były dokładnie pięcioosobowe chyba, tak? Ale no to tak dziwnie wygląda.
biorą tego do siebie. Przynajmniej wtedy, kiedy ja byłem.
Czy to, co Karol mówi, jest dla ciebie sprawiedliwe?
Czy jest sprawiedliwe, to nie mi to oceniać, tak po prostu było.
E, Był taki jeden moment tu na dole, taki moment e, na górze.
Mimo wszystko, że faktycznie były takie sytuacje, że nikt Kacpra nie słuchał, to on miał w to totalnie wywal- wywalone i jakby robił swoje.
Za to ja widziałem pomysły, które rozrysowujesz i to były najlepsze pomysły na miniaturkę.
Mhm.
Mimo to, co Karol powiedział, to jest za wcześnie na to,
Pochwalił wujek Luki, pochwalił kogoś, wow.
żeby się z tobą rozstawać. Dlatego dzisiaj jesteś bezpieczny i widzisz się z nami w kolejnym odcinku.
Dziękuję.
Dzięki.
Dziękujemy.
Co, bierzemy go?
No bierzemy go. Zapraszamy, Michał.
Syndrom Nowobogackiego też, też na pewno, ale ja taki troszeczkę jeszcze inny. Ale to chyba on nie ma nazwy. Taki zespół cech.
Wiesz co, ja w swoim życiu kiedyś poznałem taką osobę, która reagowała na stres śmianiem się. I zastanawiam się, czy trochę też tak u ciebie nie jest, ale ja nie mówię, że to coś złego. Tak szczerze, w sumie nawet na influencera to może być coś dobrego, nie? Tylko problem jest taki, że ty oprócz tego śmiania tak nie za wiele robisz rzeczy, nie? Wiesz co chodzi? Ja nie usłyszałem od ciebie jakichś dwóch bardziej złożonych zdań. Nigdy.
Michał, jesteś mimo wszystko pocieszną osobą i jakoś sobie dzisiaj radziłeś. Dlatego ja chciałbym ciebie zaprosić do siebie na dzień nagrywek.
O, dzięki wielkie.
Pogadamy sobie, spędzimy dzień.
Okej, dobra, dziękuję bardzo.
Dzięki pięknie.
Może z Jaworem ci wyjdzie. Bo, bo z nami to jesteś zagrożony, nie?
Kto wie?
Tak.
Tak, jesteś dzisiaj zagrożony.
Więc może to jest twój bilet do nowej przyszłości.
No i Pola, dawaj do nas.
A to nie wiem, ten Jawor też ma ekipę? <laughs> Kurwa. Jawor. Kiedyś była coś takiego jak paczka. <laughs> Pamiętam. Było coś takiego jak paczka. Afera wydatkowa. Zdradzam ją prank. To koniec projektu. Nie, chyba nie ma ekipy.
Wczoraj zdaje mi się, że na nasze słowa powiedziałaś, że uważasz, że to nieprawda.
Myślę, że to jest kwestia tego, że wczoraj tutaj na panelu dopiero były emocje i ja dopiero wracając do hotelu, jak usiadłam sobie, porozmawiałam ze wszystkimi, zapytałam też z ich perspektywy i rzeczywiście zwrócili mi uwagę na te problemy, które gdzieś tam odgrywały większą lub mniejszą rolę, to wzięłam to do siebie i zauważyłam, że to jest rzeczywiście prawda. Mimo że wczoraj powiedziałam, że się nie zgadzam, to na dzień dzisiejszy zgadzam się z tym, że wczoraj troszeczkę tak było, że narzekałam.
I dzisiaj uważasz, że już tak nie było.
Uważam, że nie.
Ja uważam, że tak było dalej, może trochę mniej, ale dalej tak było. Co więcej, jedna z osób z produkcji powiedziała nam dzisiaj, że jej zdaniem jesteś najbardziej toksyczną osobą tutaj i że wyczuwa od ciebie taki właśnie vibe. I nawet dzisiaj ci dawaliśmy przykłady, jak tam siedzieliśmy, no jakby face to face, nie? Że w danym momencie jakby mówiłaś rzeczy i one były negatywne. I wiesz, my Pola, mówimy to dlatego, że Ty masz naprawdę fajną charyzmę i nie s*** do tego po prostu, no dosłownie, nie? Wiesz, o co chodzi?
Mhm. Inaczej mnie odbieracie niż ludzie, którzy tutaj są ze mną. Że założyliście sobie to, że ja jestem negatywna i toksyczna i koniec.
Pola, ja nie wiedziałem, jakby nie znałem założeń Karola i Łukasza, a sam to zauważyłem i w trakcie dnia też o tym z nimi nie rozmawiałem.
Dobrze, jebaj ich!
Pola jest dzisiaj zagrożona?
Nie no, nie jest zagrożona, no. Nie jesteś, Pola, zagrożona, dzięki.
No to dziękujemy.
Dziękujemy.
A zobaczcie, jaka spierdolina z tego kurwa Lukiego już odpyskowała im to, Pola jest dzisiaj, Karol, zagrożona? Już by Luki chciał, tak? Pola jest coś zagrożona dziś. Bo o, oni jakieś, on ma jakieś twardo ten wujek Luki, że oni się muszą wszyscy podporządkować. <laughs> On musi mieć kurwa niewolników. Ech. Daria, witamy wśród wilków. Au.
To Polka, nie przejmuj się.
Spoko. Nie ogarniam. Mówią mi takie słowa, po czym k***a, nawet mnie nie dadzą do zagrożonych. To po chuj to mówią. Nie powiedzą, nie powiedzieli mi k***a, nic pozytywnego.
Nie, to chujowy argument akurat.
I mnie przepuszczają. Nic mi nie powiedzieli k***a, pozytywnego dzisiaj. Jemu powiedzą, że się uśmiecha, że jest pozytywny, dadzą mu kartę i dadzą mu go do zagrożonych, a mi k***a mówią tylko negatywy i mnie przepuszczają. To po chuj.
A ty nie rozumiesz też tego? Mi też sprawdzają teraz pewnie.
Kurwa. Ja umiem przyjąć krytykę i wezmę to do siebie, mimo że się nie zgadzam. Weź zrób wywiad z nimi, co?
Jezus, jaka złość na, bie- na biednym operatorze.
Jeszcze ty im powiesz, że...
Zapraszamy kolejną czwórkę.
Jak tam?
Pozytywnie.
No to chodź na środek. No słabszy dzień dzisiaj był w twoim wykonaniu, jak dla mnie, nie? Taki dla mnie byłeś niewidoczny troszeczkę, bo ja wiem, że się starałeś, tylko ogólnie, że nie zapamiętałem ciebie, mimo że przychodziłem do was, na przykład wasza reklama, w której ten żart był taki bardzo oderwany od, od jakiegokolwiek pomysłu, od jakiegokolwiek kanonu, w którym mogłoby się to zmieścić. Dla mnie dzisiaj, no na razie najsłabszy twój dzień. Dzisiaj wydaje mi się, że miałeś za mało okazji do tego, żeby się
Kurwa, gość drugi dzień. Dla mnie dzisiaj najsłabszy twój dzień. Ze wszystkich.
nam pokazać, dlatego damy ci jeszcze jedną szansę i będziesz w zagrożonych.
Dwa dni program trwa.
Mhm. I
Kogo byś chciał zobaczyć teraz?
Co, może Kasię weźmiemy?
No to chodź, Kasia.
O!
Miałaś bardzo kreatywne pomysły. Bardzo fajnie przekminiałaś wiele rzeczy. Wydaje mi się, że dużo wniosłaś do swojej grupy.
Ale Kasiu, powiem ci, że to, co mówi Jawor, jest y, dla nas fajne. Dobrze nam to słyszeć, ponieważ wiesz, on nie widział cię też wczoraj i my dzięki temu też
Tak.
Płacę ci za to? No na przykład teraz dziesięć złotych.
widzimy progres. Także mega gratulacje.
Kurwa.
Fajnie, że posłuchałaś się tego, co wiesz, zostało powiedziane w dniu wczorajszym i dzisiaj rzeczywiście o wiele lepiej.
No i fajnie.
Według mnie powinnaś teraz zastanowić się nad tym, jak chcesz nam się pokazać jutro, bo na pewno będziemy się niebawem jeszcze widzieć. Także dzisiaj nie jesteś zagrożona, jesteś bezpieczna. Możesz odejść do reszty grupy.
Dziękuję bardzo.
Ha, beksa. Co, nie chcesz? Nie chcesz być w kolejnym odcinku?
Ja? Oczywiście, że chcę.
A, no to okej. Myślałem, że ci się nie podoba. Wiktoria, chodź do
A ta to jest z tych sióstr?
nas, proszę.
Chyba tak.
Mogę ja? Mogę ja?
No dobra, zacznij, no.
Dobra. Jak wyrzucę Karolinę, to zostaniesz?
No wolałabym, żebyś tego nie robił.
Ja rozumiem, spoko. Mo- nie wiem, czy planuję nawet, nie?
No wszyscy o to pytają, ale nie, um- nie umiem.
No. Czyli wiesz, że była słaba.
No wiesz, że jest między wami przepaść.
Ale nadal, nadal daj jej odpowiedzieć.
No zostanę.
<laughs> Ogólnie twoja siostra, mimo że to wiadomo, to nie jest teraz jej czas, była dzisiaj w dwójce najgorszych osób.
Za to ty dzisiaj pokazałaś się fajnie.
<laughs> Kurwa, jakie dramaty.
Fajnie prowadziłaś grupę, fajnie się wypowiadałaś i robiłaś dużo dzisiaj.
Dzięki.
Ciężko, co? Jak przewaga robi się ograniczeniem.
<laughs>
Pamiętaj, że my nie oceniamy twojej siostry jako człowieka, tylko jako influencera.
Niesamowite. No twoja siostra słabo wypadła w odcinku dziś, ale ty dobrze. Ojej, jaki dramat, ojej, płaczę.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Kurwa, coś to nic złego, ja pierdolę. Yy, czy obejrzę, nie wiem, a się dowiem o Freak Fightach? No, po tym odcinku pewnie sobie obejrzymy.
Wy taki fajny filmik nagrałyście. Czemu tego tu nie widzę?
A w sensie, że zgłoszeniowy. Ja
Tak.
Tak, mega fajny.
niestety go nie widziałem.
Mega fajny. Jakby w ogóle inna oso- inne osoby, znaczy no, no nie inne osoby, inna osoba,
No,
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
twoja siostra przyszła, nie?
no ja już jej mówiłam, żeby była sobą, bo nie jest tutaj totalnie.
Dzięki, Kretka.
Zobacz, to wszystko to jest twój plan, nie? To jest, to jest jak gdyby, ja wiem, że powiesz mi, że wspólnie i tak dalej, i tak dalej.
Powiem wam tak, problemem kurwa tego, ja nawet nie wiedziałem, że u nich tak nagry- wyglądają nagrywki, nie? Zauważcie jeden problem, tutaj nie można być sobą, bo oni tutaj uczą czegoś innego. Yy, nawet jak coś powiesz, nie? Yy, spontanicznie, czyli jesteś wtedy sobą, to nie mów tego spontanicznie. Poczekaj, powiedz operatorowi, zapytaj, kamera gotowa, czy na pewno ciebie nagrywa i dopiero to powiedz. I to już zabiera kurwa całe bycie sobą. Oni powinni ogarnąć operatorów, którzy są na przykład, nie wiem, plus trzydzieści procent. Zamiast pięciu dajcie ośmiu. I wtedy ci ludzie będą mogli być sobą. A w, chyba w poprzednim odcinku było tak, że o, ale nie powiedziałeś, czy to się, nie zapytałeś, czy się nagrywa, więc się nie liczy. No to kurwa, to jak ja bym miał y, nagrywać spontanicznie coś, nie?
No to żart jest wtedy fajny, kiedy ma dobry timing. Nagle mówisz żart, ale musisz go powtórzyć, później grupa musi udawać, że go słyszy. Takie pojebane to jest. Według mnie, nie? A, a z drugiej strony, ale bądźcie sobą, ale bądźcie sobą, ale najpierw zapytajcie kamerę, czy operatora, czy nagrywa, zawołajcie go, jak macie coś fajnego do powiedzenia i dopiero to powiedzcie. No takie kurwa średnie. I ciekawe, czy oni jak nagrywali odcinki ekipy, to też w ten sposób? Bo ja uważam, że takie odcinki ekipowe to są wtedy fajne, kiedy ta kamera po prostu towarzyszy. Ty się dobrze bawisz, a ona towarzyszy. Wtedy też widz inaczej to odczuwa. Więc ja jak kiedykolwiek wpadnę na taki durny pomysł, żeby robić ekipę, to w ten sposób będę nagrywał, nie? Po prostu trochę więcej hajsu na operatorów i oni mają nakurwiać ciągle. I sobie po prostu wtedy zapisywać, kiedy się wydarzyło coś ciekawego i tyle.
Dalej, ale to ty to zauważasz, to ty to wiesz, to ty chciałaś, to ty tłumaczyłaś się dzisiaj, to ty wyszłaś przed szereg. Narzucając jej to, jak należy to rozwiązać, robisz jej krzywdę. Niech ona zrobi to sama. Nie gadaj z nią, co ma zrobić, bo ona robi to, co ty chcesz, żebyście zrobiły, a nie potrafi tego zrobić.
Kurde, ja wolałem was zobaczyć razem mimo wszystko i znowu nie mieliśmy okazji. Mi się wydaje, że to byłby bardziej klucz do tego, żeby ona się otworzyła. Dlatego też to zrobiliśmy wczoraj, nie?
Właśnie my jakby nie chciałyśmy tego ze względu na to, żeby móc połączyć się z resztą uczestników.